No to jak już odkłamujemy tyle, to odkłammy coś, co jest bardzo zakłamane w polskich mediach.
Tak, odkłamiemy to do maksimum.
I niezależnie, czy to są media lewicowe, czy to są media prawicowe, to jakby się umówiły, wszystkie okłamują Polaków, jeżeli chodzi o sytuację na Ukrainie.
Można by powiedzieć, że mają wspólny front informacyjny i ten front informacyjny wygląda w ten sposób, że Państwo otrzymujecie jeden kształt informacji. Nie ma jakby zupełnie takich odmiennych wariantów.
Im bardziej nasi koledzy z renomowanych redakcji okłamują Państwa, jeżeli chodzi o kto kogo napadł na Ukrainie, tym bardziej we mnie rośnie chęć tłumaczenia, że tak wcale nie było.
Nie tylko w panu, panie Macieju. Trzeba wyjaśnić to, że sprawa nie jest tak prosta i oczywista, jak się to tłumaczy, choć może inaczej, odwrotnie powiem. Ona jest właśnie prosta, a przekazuje się nam ją w tak skomplikowany sposób, żebyśmy nie domyślili się, jak jest naprawdę.
Na Ukrainie żyło mnóstwo Rosjan na terenach jakby etnicznie rosyjskich zawsze. Na skutek podziałów terytorialnych państw, na skutek pewnych perypetii historycznych, no ci ludzie, ci Rosjanie znaleźli się na terenie państwa ukraińskiego.
Oni nie czuli się jakoś szczególnie w tym momencie przesunięci, jeżeli mogę to tak nazwać, bo to była wszakże Republika dużego Związku Radzieckiego, więc byli po prostu obywatelami Związku Radzieckiego, Rosjanami, ale jednocześnie obywatelami Republiki Ukraińskiej.
I gdy na Ukrainie po rozpadzie Związku Radzieckiego zaczęła narastać niechęć, zaczął narastać faszyzm, jak to tłumaczą mieszkańcy Doniecka, i kult Hitlera, postanowili, że nie będą dalej wspomagali takiego państwa jak Ukraina, a wspomagali je dość intensywnie, to w Donbasie, to w tej wschodniej części Ukrainy był cały przemysł, kopalnie, to ci ludzie, ci Rosjanie utrzymywali tą resztę. A gdy do tego doszły takie incydenty jak Majdan, gdzie 1000 osób obaliło legalną władzę za pomocą karabinów,
Powołano prezydenta pełniącego obowiązki, choć takiego w konstytucji nie ma, takiej instytucji, ale jednak można było, no to rzeczywiście pojawiły się przesłanki, żeby coś z tym zrobić.
no właśnie, więc Rosjanie, obywatele Ukrainy rozpisali referendum u siebie. Szanowni Państwo, nikt o tym w Polsce nie mówi. Tam odbyło się na tych terenach referendum. Referendum to było tylko jedno pytanie. Czy chcesz odłączyć się od Ukrainy i stanowić oddzielne państwo? Odpowiedz tak lub nie.
Nie było jakiegoś skomplikowanego pytania.
Absolutnie.
Organizatorzy referendum nie roztrząsali, nie dzielili włosu na czworo. To było proste pytanie. Mieszkańcy tych terenów opowiedzieli się za tym, że chcą się odłączyć od Ukrainy.
Oni chcieli wyłączyć się z tej anarchii, która zapanowała. Chcieli też jakby lepiej korzystać z tych bogactw, które mają u siebie. Wiedzieli, że są tym jakby takim magazynem i inspiratorem wszystkiego dobrego, co się dzieje na Ukrainie. Tak, panie Macieju, warto zwrócić uwagę, że oni byli bogaci i dlatego na przykład mieli bogate drużyny sportowe w Doniecku były, ale najpierw byli bogaci, a potem mieli drużyny sportowe, a nie byli bogaci, bo mieli drużyny sportowe. Tak to nie działa.
Przeprowadziliśmy wywiad z dziennikarzem z Donbasu. Zapytaliśmy o te wszystkie kwestie. Jak to jest? Powiedz nam, jak to było u was? Czy wy tam w ogóle mieliście jakieś referendum? Tak, oczywiście, wszystko potwierdził. I to nie byle jaki dziennikarz.
O właśnie.
Szef jednego z największych mediów w Donbasie, agencja Newsfront. To dzielni ludzie, którzy często są na pierwszej linii, obok nich świszczą kule i wielu dziennikarzy polskich, tych takich salonowych, których Państwo oglądacie, do kostek nie sięga tym dziennikarzom. Привет, Konstantin. Możesz li ty rozkazać prawdę o Donieckiej Republice?
Приветствую, я с удовольствием расскажу вам правду об обстановке в Донецкой Республике, отвечу на все ваши вопросы и расскажу о ситуации с самого начала.
Starałem się zadać panu Konstantynowi...
Synowi Sergieja, Siergiejewiczowi, Knyrykowi.
Dziękuję. Pytanie, nie wierząc mu, starając mieć się dystans do tego, co mówi. Gdy opowiedział mi, jak było z referendum, które uchwalili, czyli, szanowni państwo, postąpili zgodnie z prawem międzynarodowym. Przecież ostatnio mówi się o tym, że Szkoci mogą się odłączyć od Wielkiej Brytanii.
Tak.
I co? Szkotom wolno, ale Rosjanom w Donieckiej Republice już nie wolno, już można na nich wysłać ukraińskie śmigłowce. No więc gdy odpowiedział mi, tak, mieliśmy referendum, rozpisaliśmy referendum. Ja mówię, a pokaż mi, jak wyglądała karta do głosowania. Szanowni Państwo, po 15 sekundach miałem tą kartę jako dowód, że rzeczywiście odbyło się tam głosowanie. Zadałem jeszcze kilka innych pytań i na wszystkie odpowiadał bez namysłu, bez problemu, a jeszcze musiał mieć czas na przetłumaczenie translatorem Google'a.
A ja z kolei, spoglądając na tę rozmowę, którą pan redaktor prowadził, to w największe jakby osłupienie wprowadził mnie jeden komentarz. Komentarz Kolegi dziennikarza z Donbasu, który stwierdził, że pytając jakby, a jak to relacjonują u was w telewizji? A dodał od razu bardzo takie smutne dla nas stwierdzenie, bo w Europie to raczej wy nie możecie za bardzo mówić prawdy. My żyjemy w zupełnie innym przeświadczeniu, że jesteśmy w pełni demokracji, w pełni wolności słowa.
Że wiemy wszystko tak naprawdę, co się dzieje.
Wszystko tak, dokładnie jak to wygląda od A do Z. A on mówi, no u was to chyba za bardzo prawdy powiedzieć nie można, więc jak to jest relacjonowane?
Zapytałem Konstantina o to, czy Rosjanie ingerowali w działania na Ukrainie. I teoretycznie powinien mi odpowiedzieć, nie, Rosjan nie było żadnych, to jest tylko propaganda Zachodu.
Mhm.
Nie, szanowni państwo, odpowiedział tak, byli Rosjanie, przyjechali tutaj, bo mieli tu rodziny u nas. <laughs> Przyjechali jako ochotnicy, zaciągnęli się do naszej, Donieckiej Narodowej Armii.
On sam jest wolontariuszem z Odessy, o ile pamiętam, też dotarł właśnie dla tej akcji.
Też z Odessy, z innej części Ukrainy przyjechał i pracuje teraz w innej części kraju. Tak się odbyła u nich ta rewolucja. Pytam, ale skąd wzięliście czołgi, skąd wzięliście transportery, skąd wzięliście jakiś sprzęt bojowy? No, w dorozumieniu musieli wam podrzucić Rosjanie, prawda?
Mhm.
Te zielone ludziki, prawda?
Tak. No tak było to przedstawione u nas.
I on mi odpisuje, jak to? Przecież to my mieliśmy ten przemysł, to u nas były te jednostki, to my służyliśmy w tych jednostkach, to my te czołgi produkowaliśmy. Nam nikt nie musiał nic dawać.
To je mieliśmy.
To jest tam, bo w tej części Ukrainy właśnie ten przemysł, szanowni państwo, był.
Tak, ciężki przemysł i przemysł zbrojeniowy.
Tego się nie mówi. Mówi się o jakichś separatystach, którzy coś tam...
On dodaje, że Rosjanie mieli w tym czasie inne problemy. To jest Syria, to jest kilka jeszcze innych zdarzeń i po prostu bardzo otwarcie podaje w rozmowie z panem Maciejem takie stwierdzenie, że gdyby Rosjanie się zaangażowali, to my już dawno bylibyśmy w Kijowie. Oni po prostu się nie zaangażowali.
Dokładnie. I szanowni państwo, to jest strasznie bolesna sprawa, że musimy to my mówić, dziennikarze, no nie mediów publicznych, nie mamy żadnej misji do realizacji, że
No tu szacunek. Ale panie Macieju, tutaj duże podziękowania dla pana, że pan jako lokalny dziennikarz zadał sobie trud zapytania człowieka tam.
no nikt nie lubi.
Jest to, szanowni państwo, zwróćcie uwagę, tak proste, ale nikt tego trudu sobie nie zada. Pan Maciej napisał i po prostu jest człowiek na miejscu, odpowiada, tak? Nawiązali ten kontakt. To tak oczywiste, ale jeżeli chce się ten wspólny front, nie news front, tylko wspólny front informacji trzymać, no to można oczywiście kopiuj wklej, zielone ludziki, Rosjanie i tak dalej, i tak dalej.
Jako ciekawostkę Dziennikarz przekazał nam, że w tej chwili w Donieckiej Republice, bo ja zapytałem, a wy tam płacicie w ogóle podatki? <laughs> Tak, płacimy podatki. One są, jeżeli chodzi o sprawy takie jak podatek od gruntu, on to nazwał socjalnymi chyba, użytkowe to nazwał, to jest to połowa stawki tego, co na Ukrainie i większość biznesmenów już płaci podatki w Doniecku.
Użytkowe takie, codzienne takie. Mhm.
Szanowni Państwo, oni mają normalne państwo. Oczywiście nie jest uznawane przez społeczność międzynarodową.
Tak.
I oni tam mają świadomość, szanowni Państwo, że Amerykanie, Polacy, Brytyjczycy, Kanadyjczycy szkolą żołnierzy ukraińskich, w zasadzie nawet nie żołnierzy, tylko najemników, bo rząd Ukrainy dostał potężne pieniądze od Stanów Zjednoczonych i za te pieniądze wynajmuje najemników i cały czas, mimo traktatu, który jest zawarty, to słynna sprawa, bo to ten, do którego nie zostaliśmy dopuszczeni, pamięta pan, panie Janie, państwo też na pewno pamiętają, to Ukraińcy cały czas atakują ludność Doniecka i okolic.
Mhm. Tak.
I jaką fajną rzecz Konstanty powiedział, to to, że powiedz mi, w formie pytania mi to zadał, to my ze śmigłowców i samolotów strzelaliśmy sami do naszych osiedli? No nie wiem. A to wytłumacz mi, dlaczego akurat na tym terenie nie mieliśmy żadnej jednostki lotniczej? Jak my tego dokonaliśmy?
No to rzeczywiście ten paradoks wyjaśnia chyba wszystko.
Zatem pozdrawiamy naszego nowego kolegę z Donieckiej Republiki. Dziękujemy za informację. Mam nadzieję, że nasi koledzy z mediów głównego nurtu spalą się ze wstydu za te głupoty, które Państwu wygadują niemal dzień w dzień.
Kiedy my podajemy pewne informacje, panie Macieju, to oni tak trochę miękną, tak ten front się trochę przesuwa. Może teraz też troszkę to przesuniemy dzięki temu, co się udało osiągnąć w tej rozmowie, na razie jednej.
Troszkę tak. Po prostu zadzwońcie, sprawdźcie, zweryfikujcie te gotowce, które dostajecie do wybełkotania naszym obywatelom i będziecie mieli wtedy szacunek normalnych, rzetelnych, niezależnych dziennikarzy.